Dzień dobry. Dziś porozmawiamy o fasadach aluminiowych, nowym produkcie grupy przemysłowej P J P Makrum. Dowiecie się, jak wygląda proces produkcji, jak szuka się klientów, ile można na tym zarobić. Zapraszam na IMMOraport, program o jedynej takiej spółce w Polsce.
Aldona Schedler.
Piotr Szczeblewski.
Remigiusz Jaskot, zaczynamy. Piotrze, niedawno po raz drugi miałem okazję odwiedzić zakład w Solcu Kujawskim, zakład P J P Makrum. On trochę zmienił charakter produkcji, bo korzysta z profili aluminiowych, produkuje między innymi elewację oraz stolarkę właśnie z aluminium. Skąd pomysł, żeby P J P weszło właśnie w tę branżę?
Od długiego czasu przyglądaliśmy się rynkowi, w szczególności rynkowi budownictwa i trendom, jakim na tym rynku są. I to, co można powiedzieć, coraz więcej inwestycji realizowanych w Polsce i w Europie jest związana z czymś, co jest energo, energetycznie oszczędne, daje dużo światła, ma wiele różnych pozytywnych cech jeszcze dodatkowo. I tym są właśnie systemy aluminiowe, aluminiowo-szklane. I właśnie w tym kierunku poszliśmy, żeby połączyć trochę pewną klamrą, synergią również to, co robimy w projekcie budownictwo, czyli w realizacji nowych budynków, żeby zaoferować im produkt pasujący do tych budynków, które oni realizują.
Aldono, pytanie do Ciebie jako specjalistki z tej branży. Jak wygląda w ogóle ten proces produkcji? Bo są tak zwani systemodawcy. Ja dopiero niedawno poznałem to pojęcie. Gdybyśmy mieli skrócić do jednego zdania cały ten proces produkcyjny, otrzymujemy od systemodawcy półprodukt i z niego składamy, przycinamy, obrabiamy, dołączamy różne elementy zgodnie z wytycznymi systemodawcy na zamówienie klienta i to jest dopiero gotowy produkt.
Tak, mamy kilku wiodących systemodawców, z których rzeczywiście wykrajamy nasze projekty. Głównie posiłkujemy się systemem Aluprof, Jawal, system Schüco, system Aluron. Również mamy różnych dostawców szkła, to są też różni, różni producenci szkła, system Saint-Gobain, później Euroglass, Polflam.
No dobrze, tych nazw jest...
Jest ich sporo. Jest ich sporo i pracujemy tak naprawdę z każdym.
Tak, tych na... Okej. A jak wygląda w ogóle ten e, model biznesowy? Bo jak rozumiem, mm, na początku jest architekt, który może mieć fantazję, że chciałby elewację mocno jakąś wygiętą, szklaną, właśnie aluminiową. E, w takich budynkach użyteczności publicznej lub biurowych to, to jest jak najbardziej na czasie. Architekt coś wymyśla, później jest generalny wykonawca z inwestorem i jak rozumiem, oni szukają na rynku no, kogoś, kto im to wykona w dobrej jakości, w dobrej cenie.
Kto im, kto im to zaprojektuje? Tak. Jest przede wszystkim inwestor, który sobie życzy mieć na przykład fasadę nowoczesną Obiektu. No i wówczas architekt, spełniając jakby jego sny, jego życzenia, tworzy właśnie konstrukcje no, nowoczesne, aluminiowo-szklane, które tak naprawdę można ubrać w każdą formę, w każdy kształt. Tylko po prostu trzeba to rzeczywiście policzyć, sprawdzić.
To jest nasze, nasze zadanie, bo Aldona zaczęła mówić jakby o tym procesie i ten proces, tak jak ty rozpocząłeś, jest od tej wizji inwestora albo nakierowanego na czym, gdzie, jaki biznes chce robić. Potem jest wizja architekta, a potem jest nasza ta praca taka rzemieślnicza, inżynieryjna na zasadzie zobaczmy, czy to, co ktoś wymyślił, da się zrobić. I to, co Aldona zaczęła tutaj mówić o obliczeniach różnego rodzaju, bo to są obliczenia statyczne, żeby zobaczyć, czy konstrukcja wytrzyma, żeby zobaczyć, czy, nie wiem, parcie wiatru, śniegu, inne okoliczności są. Jeżeli się da, to na jakich warunkach, jak to mocujemy, jak to uszczelniamy, jakie szyby stosujemy i tak dalej. To jest bardzo szeroka wiedza, która nasz dział i handlowy, i dział projektowy jest w stanie zaproponować do takiej rozmowy partnerskiej generalnemu albo inwestorowi czy architekto, architektom, żeby z tego wyszła ta na końcu koncepcja, którą można zrobić. Systemodawcy są tacy sami, ale również inni. Czyli są systemodawcy, którzy posiadają szeroki wachlarz tych systemów aluminiowych, których można dostosować do różnych kształtów wymagań. Są tacy, którzy się specjalizują bardziej w indywidualnych rozwiązaniach. Są jeszcze inni, którzy mają więcej badań, a my potrzebujemy specjalnych konstrukcji, nie wiem, pod podwyższonej akustyce, termice czy jakichś tam innych i wtedy wybieramy odpowiedniego partnera do odpowiednich zadań. Aldona?
Dokładnie tak. Antykorozyjnych i tak dalej, wykończeń. No tutaj rzeczywiście jesteśmy w stanie zaoferować pełen wachlarz produktów, tak naprawdę wszystkich, które są na rynku. Korzystamy, tak jak właśnie tutaj powiedział pan prezes, z wszystkich rodzajów systemów i, i tego, co oni nam dają najlepsze.
Bo gdybym miał to uprościć maksymalnie, to czego ja byłem świadkiem, to żeby powstały drzwi, to przyjeżdża taki materiał od systemodawcy, taki długa, długa taka listwa już.
Długa laga wysyłkowa, dokładnie.
Tak. I ona wjeżdża, proszę Państwa, do maszyny. Maszyny, które Państwo teraz widzą na ekranie, to jest centrum obróbczo-tnące, gdzie po zaprogramowaniu przez operatora jest to wszystko wycinane, a następnie w tej części montażowej składane. I nie jest to wcale takie proste, bo te katalogi, okazuje się, od systemodawców są bardzo grube i żeby spełnić wszystkie te instrukcje, tam trzeba się mocno nagłówkować.
No rzeczywiście tak jest, ale my mamy zespół no, bardzo doświadczonych projektantów z wieloletnim doświadczeniem i rzeczywiście tworzymy najpierw projekt wykonawczy, który rzeczywiście musi zatwierdzić architekt, inwestor. Przedstawiamy całą gamę kart materiałowych i na końcu powstaje ten produkt w postaci tego projektu, który jest przekonwertowany na inne programy, które posiadamy, typu Unilink. I dopiero ten program wprowadza te profile w odpowiedniej formule na maszynę, którą mamy.
Jak tutaj mogę dodać, to tak wydaje się, że to jest maszyna, ale to jest jakby cały układ y, pracy, y, który jest powiązany od projektantów, y, łącznie z maszyną, potem z montażem, czyli mamy wsparcie od systemodawców programów, które pomogą nam to konstruować i programować. Program przerzuca te informacje, czyli komputer przerzuca na informacje, które odczytuje ta maszyna. My tej maszyny już nie musimy indywidualnie każdego otworku gdzieś tam programować, bo to bezpośrednio idzie z tego programu. Jeżeli tam już jest pocięte dokładnie tak jak mamy, wtedy to pakujemy i dokładnie według instrukcji montażowych później montujemy na budowie, czyli mówiąc o jakości zakładu, o jakości produkcji, to jest tam, że ta ingerencja człowieka powinna być ograniczona, że to właściwie idzie z automatu, przez co nie dość, że mamy to czysto zrobione, maszyna jest wysoko nowoczesna, dużej jakości, to jeszcze mamy elementy, które bez problemu potem na budowie możemy składać, montować, które nie mają żadnych błędów i tak dalej. To polega na tym, że jak porównuje się małe firmy, które nie zainwestowały takich pieniędzy w taki system, w taką maszynę i, i, i powiedzmy w komputery, raz im wyjdzie, raz nie wyjdzie, a my mamy tą wielką powtarzalność, czyli inwestor może nam zaufać, może podjechać sobie do Solca Kujawskiego, zobaczyć, nad czym pracują projektanci, a potem jak to wygląda na budowie, nie? Bo to też są jakby ważne elementy. Przyjeżdża budowa, to są ekipy montażowe, które też są przez nas sprawdzone, które są uznane. Potem mamy osobę ze swojej strony, która jest odpowiedzialna za to, żeby nadzorowała poszczególne etapy budowy, bo koniec końców ten klient musi być zadowolony, a my musimy spełnić wszystkie te warunki techniczne. To, co wspomniałem, od termiki, od akustyki, od nie wiem, refleksu światła, od koloru szyb i wielu jeszcze innych, o których tutaj Aldona mogła jeszcze powiedzieć.
Dokładnie tak. No i rzeczywiście te wszystkie jakby etapy, o których tutaj pan prezes mówi, no staraliśmy się, żeby one były na, na, na najwyższym poziomie, żeby, żeby ludzie, którzy wdrażają się jakby w te poszczególne procesy, począwszy od projektu, od oferty, która musi być wykonana w sposób przemyślany, która ma już jakby w sobie jakiś wstępny projekt, też na bazie tych życzeń właśnie inwestorów czy też architektów. Potem na bardzo, że tak powiem, wysokiej klasie projektowania, która też się odbywa w, za pomocą no, też programów typu AutoCAD, Płaski czy też trzy D. Później rzeczywiście jest ten projekt warsztatowy, potem to przechodzi na warsztat, później jest też ten montaż, no i rzeczywiście są te wszystkie grupy. Staraliśmy się, żeby one były bardzo doświadczone, żeby produkt końcowy był satysfakcjonujący.
A żeby to jeszcze urozmaicić, to nie jest tak, że my dostajemy dokumentację, wypuszczamy to, co chcemy i mówimy, proszę bardzo, tak będzie wyglądał Twój projekt. Wtedy jest zwrotka, spotkał się inwestor z generalnym i sobie porozmawiali, bo sam generalny i się nas pyta, a można to zrobić taniej? Albo czy można zrobić coś, żeby to kosztowało więcej lub mniej, bo to nie zawsze musi być tanie, żeby spełniało jeszcze jakieś parametry. I wtedy zespół tutaj pani Aldony robi wersję pierwszą, drugą, dziesiątą, piętnastą, aż dochodzimy do tego, że to jest to, co ten klient naprawdę chce.
Wtedy rzeczywiście szukamy.
Próbujemy ten proces skrócić, żeby nie zawsze było po piętnaście wersji, ale też wiemy, że jesteśmy w stanie sprawdzić i różnych producentów systemów, różnych producentów szyb, bo tak jak tutaj mówimy i aluminium jakby przez tą maszynę zwróciliśmy uwagę, ale w tych projektach bardzo dużą częścią jest koszt samych szyb zespolonych. Jest to integralna część systemu, która tak właściwie w swojej masie i koszcie właściwie jest przeważająca, nawet bardziej niż systemy aluminiowe.
Tu jeszcze jedno zdanie, bo dla Ciebie to jest oczywiste, ale myślę, że nie dla wszystkich widzów jest to takie mm, jasne. Montaż, szklenie odbywa się już na placu budowy.
Tak, jeżeli są małe konstrukcje, powiedzmy okienne, czyli jakaś stolarka czy ślusarka, jeżeli chodzi o aluminiowe, może być to ta przeciwpożarowe dokładnie, może być robiona na warsztacie, nad tym właśnie w Solcu, ale już duże przeszklenia, gdzie sama rama może mieć kilkaset kilogramów, a jeszcze więcej waży szkło, jest dopiero montowana na budowie.
Czy też przeciwpożarowe.
Nie byłoby możliwością, żeby tak ciężkie elementy w niektórych miejscach, bo to nie mówię, że wszędzie jest to niemożliwe, można było to robić razem, nie? To się łatwiej transportuje oddzielnie i ta fachowość tych ekip montażowych tam na budowach robi to tak, żeby to było i możliwe do odbioru, szybko, żeby to szło i żeby spełniało swoje parametry techniczne.
Pierwszy raz się pochylamy, tak precyzyjnie mówimy o tym, jak wygląda ten cały proces produkcji systemów aluminiowych. Mowa tutaj właśnie o elewacjach i stolarce. Czyli mamy zakład w Solcu, gdzie pracuje kadra, która zajmuje się tym od wielu lat, jeszcze jako Q D S dwadzieścia cztery. Mamy to zaplecze też inżynierskie, które jest związane z zakładem w Koronowie. Ono też pewnie tam czasem wspomaga tę produkcję. Natomiast jest twój zespół, który zajmuje się tutaj pozyskiwaniem tych kontraktów. Jak to wygląda? Bo są projektanci, też zespół montażystów na samym końcu. Jak to działa?
Mamy grupę specjalistów w różnych etapach. Pierwszy ten etap ofertowania właśnie stanowią Ludzie, którzy również wiele lat robili tego typu kalkulacje. <clears throat> Są to inżynierzy, którzy znają się na doborach odpowiednich parametrów statycznych, cieplnych, akustycznych, antykorozyjnych. Liczymy te rzeczy, sprawdzamy. I rzeczywiście no, jest to kilka osób w dziale ofertowania. Później mamy obok dział projektowy, który stanowią tak samo bardzo doświadczeni projektanci, którzy robili no, wieżowce na, na całym świecie, więc rzeczywiście jakby ten trzon projektowy, ta baza jest bardzo wysoko wyspecjalizowana i myślę, że, że to jest podstawa jakby sukcesu, żeby rzeczywiście ten każdy etap był no, bezbłędny i gdzieś tam obarczony doświadczeniem.
To nie jest tak, że produkujemy tylko i to nie wiadomo, co się z tym dzieje. Mamy już pierwsze realizacje. To są w dużej mierze budynki użyteczności publicznej. Który jest twój, twój ulubiony?
Naszym ulubionym chyba jest, jest obiekt biurowy w Siedlcach, ale też szpital kliniczny w Poznaniu, bo jest tam bardzo duża różnorodność konstrukcji. Ale też przede wszystkim system, jaki wykorzystujemy w, w Siedlcach, to jest pierwszy taki system produkowany i montowany w Polsce na, na taką skalę, bo jest to system, jest to system Schüco Integral Master.
Na czym polega jego wyjątkowość?
Jest to no, przepiękny system, jakby, który łączy ze sobą fasady proste, gięte, żaluzje są jakby zintegrowane, ukryte w ramach. Że tak powiem, taki coś, co architekci lubią najbardziej, czyli czysta forma.
Tak, bo tutaj trzeba powiedzieć, w jakim kierunku idzie jakby to budownictwo. Budownictwo idzie w, w takim kierunku, żeby tego szkła było jak najwięcej, żeby te e, wszystko, co jest aluminium, e, potrafić zwęzić do takiego poziomu, żeby to było jeszcze, spełniało te wszystkie parametry, ale było jak najbardziej ukryte, jak najbardziej estetyczne i tak dalej. Jeden z inwestorów, którym jest firma M K L Bau, e, właśnie taki budynek na lata w systemie, którym jest pierwszym, e, tak jak tutaj Aldona mówi, budowany w Polsce, chciała to zrealizować. Mamy również inne systemy. Polscy e, producenci e, systemów też mają ciekawe rozwiązania, bo tutaj skupiliśmy się i mówimy sobie o fasadach, ale również robimy elewacje różnego rodzaju.
Oczywiście.
Robimy przeciwpożarówkę, o której tutaj już wspomnieliśmy. Mogą być to przeszklenia i ścianki działowe, także cała pakie-, cały pakiet produkcyjny, żeby wspomóc oczywiście naszego generalnego, rodzimego projektu budownictwa mam na myśli, ale również każdego innego, z którym pracujemy, żeby mógł te swoje realizacje zrobić szybko w tym zakresie, którym możemy ich wspomóc.
Tak rzeczywiście jest. Możemy, mo-, możemy wspierać się nawzajem w grupie. Mieliśmy już kilka realizacji wewnątrz naszej spółki. Realizowaliśmy przepiękny kompleks przedszkoli dla Projprzem Budownictwo. Robiliśmy właśnie poliklinikę, która też ma cały zakres różnych konstrukcji przeciwpożarowych, fasadowych, elektryczne żaluzje montowane od zewnątrz do tych fasad. Gdzieś tam też był taki pomysł architekta, żeby, żeby to wszystko było w czystej formie i takie ciągi też powstały. Masę różnych, różnorodnych, prostych i giętych konstrukcji mamy już za sobą, więc myślę, że ten najtrudniejszy element sprawdzający jest już odhaczony.
Ja patrzę zawsze z takim dużym podziwem na to, co nasz zespół związany z aluminium robi i tak jak tutaj pani Aldona wspomniała, na przykład akademik, gdzie były tak zwane tubusy, gięte szkło w, w łuki. Tak samo były gięte profile. Bardzo efektownie to wygląda. Jest to, my to na to mówimy akademik, jest to dom studencki, ale takiej wyższej, naprawdę wyższej klasy.
Skomplikowany montaż.
Teraz tutaj na tym budynku biurowym będziemy robili, to jest jakby kształt, można sobie wyobrazić, trójkąta i każdy z tych rogów tego trójkąta jest również zaokrąglony. Współpracujemy tutaj z firmami i z Polski, które gną nam to szkło, z firmami z Niemiec, tak samo jakby profile, bo Polska i również w naszym zamyśle za jakiś czas również będzie oferowanie poszczególnych może takich systemów również na rynkach zagranicznych, między innymi w Niemczech, a Niemcy ogólnie do tej pory były największym odbiorcą takich konstrukcji z polskich firm. Oczywiście czy firma Reynaers, czy firma Schüco, które są produktami niemieckimi, ale polscy producenci takie jak Aluprof, Jawal czy Aluron też coraz bardziej na tych rynkach jakby istnieją i oferując swoje rozwiązania.
Aluron.
Także robimy to na rynek polski. Dzisiaj to doświadczenie coraz większe jakby zdobywamy, coraz więcej fajnych tematów realizujemy, ale jakby takim naturalnym krokiem kolejnym będzie propozycja tego samego za granicą.
Piotrze, pytanie, które padło na wstępie, ale też pewnie kiełkuje w głowach akcjonariuszy P J P. Fajnie, fajnie, a ile można na tym zarobić?
Odpowiednio. Jest to fajny produkt firm w Polsce, które robi powyżej stu milionów złotych z tego obszaru, czyli aluminiowych i tak dalej, jest chyba jedna firma. Firmy duże, które realizują, są to firmy, bym powiedział, duże, może siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, pięćdziesiąt do pięćdziesięciu milionów i tak dalej. My Na razie jesteśmy na takim etapie, że zbieramy doświadczenie i chcielibyśmy zrobić tak, żeby w pewnym momencie osiągnąć poziom dwudziestu milionów. I myślę, że to dosyć szybko nam się uda zrobić, co znaczy, że już będziemy w tych gronie firm znaczących w Polsce, a potem zobaczymy. Zobaczymy, czy będziemy jeszcze się rozwijali w ten sposób, bo jakby gdzie tutaj kierunki są rozwoju? Kierunkami rozwoju podstawowymi jest nasza praca zespołu projektowego i handlowego. Jeżeli tutaj nam się uda tego więcej zrobić, to Q D S jako lokalizacja w Solcu może być wsparciem tego procesu. Dzisiaj bym powiedział, jest w dużej części, ale wcale tak nie musi być. Może być w jakiejś części, a w jakiejś części mamy również partnerów zewnętrznych, które mogą nas wspomóc w produkcji. Firmy montażowe same z siebie i od różnorodności montażu wybieramy też te, które jakby najbardziej pasują, czyli trochę nam musi jeszcze pomóc, bym powiedział taki ogólnie mówiąc, rynek. Dzisiaj jesteśmy w takim etapie, że inwestycje się dzieją i jeżeli byśmy byli firmą, która robi sto milionów złotych w aluminium i w szkle, to pewnie mówilibyśmy, że ten rynek nam się skurczył. Dzisiaj jesteśmy firmą, która wyciąga rękę do tego rynku i my ten tort widzimy. Coraz większy kawałek dla siebie wycinamy i to jest dla nas pasmo sukcesów i zdobywania kolejnych tematów, bo dzisiaj konkurujemy z tymi, którym tą pracę jakby no, wygrywamy, tak? Chciałem dzisiaj nie słowo użyć, ale wygrywamy.
Jeśli mówisz, że celem jest dwadzieścia milionów, to jest taki, powiedzmy, sam rząd wielkości jak um, wyposażenie magazynów i wózki, jak um, maszyny kruszące, mielące. Więc to jest takie mm, rozłożenie akcentów trochę inne w ramach grupy P J P, prawda?
Yy, tak, yy, co do wózków, łącząc z I P Z-em i tak dalej, wózki są znacząco większym fragmentem.
Tak.
Jeżeli chodzi o makrum, w poprzednich latach, bym powiedział podobnie w tych ostatnim roku i w tym przyszłym makrum będzie większe, jeżeli chodzi o to, ale daje nam to, tą synergię, że z Projprzem Budownictwo my szukamy produktów albo gałęzi, gdzie jesteśmy w stanie to zrobić w takiej szerszej skali. dwadzieścia milionów może nie jest aż takim największym progiem, tym początkowym, który chcemy osiągnąć, ale pomoże nam to zbudować dobrze zespół, zgrać ten zespół, no bo dzisiaj na początku, jeżeli mieliśmy wiele osób z doświadczeniem, doświadczenie wyciągnięte z wielu znaczących firm w Polsce, dzisiaj budujemy jedną organizację, jeden zespół. I tutaj razem z panią Aldoną próbujemy to wszystko jakby połączyć taką jedną wielką klamrą, która się nazywa P J P Makrum i według naszych zasad, również na innych obszarach, w których działamy, również tak podchodzi do naszych klientów, tak z nimi pracować, czyli wypracować pewien, pewną kulturę techniczną ofertowania, komunikacji, żeby nam to na przyszłość dawało coś więcej, a będziemy tak to długo robili, dopóki to będzie dla nas zyskowne, atrakcyjne i tak dalej. A wszystko wskazuje, że to jeszcze na długie lata. Z Projektem Budownictwa jesteśmy trochę na innym etapie jak z innymi generalnymi. Dzisiaj razem z Projektem Budownictwo staramy się dać jak najlepsze oferty z naszej strony, żeby Projekt Budownictwo mogło ten temat wygrać, a potem go realizować. Na każdym etapie, tak jak pani Aldona mówi, oczywiście rozmawiamy, oni mają też możliwości sprawdzania, to jest jakby w dwie strony to działa, nam, żeby dawać odpowiednie oferty, ale jest to bardzo duża ilość projektów. Dzisiaj Projekt Budownictwo z racji tego, że na rynku jest mniej projektów, a my chcemy mieć obłożone odpowiednio jakby nasze, nasze zasoby, ofertujemy, a my też ofertujemy do nich bardzo dużo. Jeżeli pracujemy z zewnętrzną firmą, to przeważnie już jest inny etap, już ten generalny tą realizację ma. Czyli powiedzmy, jeżeli, to tak bardzo ogólnie powiem, jeżeli na dziesięć ofert złożonych Projekt Budownictwa wygrywa jedną, to nasze zaangażowanie jest do tych dziesięciu, a z tym zewnętrznym generalnym do tej jednej. Oczywiście konkurujemy z wieloma innymi firmami, które proponują jakby te rozwiązania. Możemy od razu zaproponować kilka rozwiązań i to sobie nasi klienci bardzo cenią, ten profesjonalizm.
Jesteśmy cierpliwi, szanujemy to, że, że, że też ktoś jakby poszukuje różnych rozwiązań, poszukuje tej ceny i staramy się praktycznie optymalnie jakby tutaj wycisnąć tą esencję i z ceny, i z jakości, i, i z jakiegoś wizualnego odbioru konkretnych konstrukcji, proponując różne alternatywy, tak przykładowo na przykład jak mamy fasady strukturalne, to możemy zaproponować rozwiązanie płaskiego klipsu, jak mamy fasady niebieskie, od jednych dostawców szukamy też jakby substytutu od innego. Gdzieś tam próbujemy zaspokoić przede wszystkim tego inwestora, który poszukuje i robimy tych ofert rzeczywiście dużo, bo, bo, bo jest to wymagane. Nie narzekamy. Cieszymy się, że jest ten kontakt i że możemy to robić.
Dodam jeszcze tyle, jak w wielu na naszych nagraniach mówiliśmy sobie o potencjale rynku i tak dalej, no to próbowałem takie dane naj, najświeższe znaleźć. Mam co prawda je chyba z dwudziestego drugiego roku, gdzie mówi się o ponad czterech miliardach złotych. Myślę, że dzisiaj to jest o wiele większe i szacowałbym, że to jest około sześciu miliardów złotych ten rynek fasad aluminiowo-szklanych w Polsce. Co dla porównania obszaru, który też jest dla nas bardzo satysfakcjonujący, a tutaj powiem o Modulo, To jest bardzo duża różnica, tak? Bo tutaj nawet jeżeli mówimy o stu pięćdziesięciu, niech będzie milionach złotych do czterech miliardów, nie? Jednak
Czyli masz na myśli, że trzydziesty gracz w Polsce od aluminium może być większy niż wiodący, wiodąca spółka dostawców systemów parkingowych.
tak może być, tak. I teraz, bo te rozwiązania właściwie dzisiaj można spotkać wszędzie. Wspomnieliśmy tutaj o budynkach użyteczności publicznej. Obojętnie, czy to będzie szkoła, czy to będzie przedszkole, czy to będzie jakieś biuro, czy szpital, hotel, czy to będzie centrum handlowe, czy to będzie biurowiec, czy to będzie,
Hotel. Świetliki.
powiedzmy tak, ale świetlika, ale nawet budownictwo mieszkaniowe, tak? To tego jest coraz więcej. Oczywiście to się gdzieś jest jakiś miks pomiędzy na przykład systemami plastikowymi, aluminiowymi, niektórzy mają stalowe, drewniane i, i gdzieś to jest między sobą połączone, ale aluminium jest takim, bym powiedział, materiałem przyszłości, bo spełnia te wszystkie, nie chcę już tutaj powtarzać tego, co powiedzieliśmy, ale, ale jest również czymś, co jest wysoko e, przetwarzalne, tak?
Dobry tytuł na miniaturkę, materiał przyszłości.
Czyli jeżeli ta e, instalacja, będziemy teraz realizowali biurowiec blisko Bydgoszczy, który miał piękną fasadę zrobioną w latach dwa tysiące tam na początku i on jeszcze dzisiaj wygląda w miarę świeżo, ale on nie spełnia już żadnych warunków ani termicznych, ani różnych innych i dzisiaj trzeba go po prostu wymienić, ale to znaczy, że tego, co był, wróci z powrotem do tej huty i zrobią nowy, tak?
Dokładnie.
No tak jak stal, aluminium jest mocno przetwarzalne, tak samo szkło.
Czas na naszą stałą rubrykę, czyli kursy akcji. Zaczynamy od spółki Atrem. Aktualny kurs z momentu nagrania to dwadzieścia cztery złote osiemdziesiąt groszy. Grupa przemysłowa P J P Makrum szesnaście złotych i trzydzieści pięć groszy oraz grupa kapitałowa Immobile złoty dziewięćdziesiąt trzy. Dziękujemy za dzisiejsze spotkanie. Jeszcze rzut oka na elewację hotelu Focus Premium Bydgoszcz przy ulicy Bernardyńskiej trzynaście, bo siedząca tutaj z nami Aldona była kierownikiem kontraktu i doglądała tej elewacji i tego, jak ona była montowana właśnie na budynku w centrum Bydgoszczy. Państwu bardzo dziękujemy za dziś. Gorące pozdrowienia przesyłamy do zakładu w Solcu Kujawskim. A gdyby Państwo byli zainteresowani na przykład próbami wyrywającymi albo zakupem drzwi antypanicznych albo innych elementów, może już takich większych z zakładu P J P Makrum, to wystarczy wejść na stronę p j p makrum kropka com, tam wszystkie informacje, numery i tak dalej się znajdują. Jak Państwo tam się postarają, to nawet z siedzącą tu Aldoną jako dyrektorem działu handlowego mogą Państwo porozmawiać. Dziękujemy za dziś, do zobaczenia.
Zapraszam do kontaktu. Do widzenia.